Siema, witam was w kolejnym odcinku. Właśnie z projekt Grubera. Jest jeszcze dużo marasu do wysprzątania. No ale to na polu tam, jak będziemy kości kukurydza dali, to wytrzepia go. Chcę, jak wiecie, zamontować tu amortyzator do tylnego podnośnika. No i tu jest taki jakiś rozgałęźnik, z którego wychodzą dwie rurki. I te właśnie dwie rurki prowadzą do siłowników pomocniczych. No i tak się zastanawiam, jak to tu jest połączone. No chyba tylko na tej śrubce się trzymie. Spróbuję wykręcić, no ale dużo oleju się wyleje. Jakby to zrobić, żeby się nic nie wylało? Bych musiał... Nie mam pojęcia na razie. Muszę pomyśleć, zastanowić się. Odkręcić od jednego siłownika i spuścić do bańki, ile wyleci. No chyba tak to zrobię. Dobra, zajademy, stanemy z górki, niemkaś. No ale to jak przestanie padać. Stanemy z górki, tak żeby stał pionowo prawie. I wtedy odkręca i będziemy widzieć. Dobra, jademy z tego teraz zaparkować z górki. Myślę, że wtedy ten olej nam nie będzie leciał. Warto spróbować tak. I teraz będzie trzeba kupić taką śruba. Śruba hydrauliczną, nie wiem jak ona się nazywa. Dobra. Tak. Ups. Stoi. Stoi. Dobra. Odkręcimy to i jadę do sklepu zapytać, czy idzie takie coś kupić. Tylko podwójne. No trochę słaby dostęp tu jest, nie wiem, czy to potem się uda przykręcić. No mam nadzieję, że ja. A ty chuju. I już się zaczynają przekleństwa. To opuszczymy, by mi nie przeszkadzało. Na zaczep se jakoś stana. Spróbujemy to odkręcić. Czemu to tak źle siedzi? O! Poszło.
Dobra. Obejrzymy, co tu jest w ogóle. Leci olej czy nie leci? Niedużo. Dobra. Jademy do sklepu kupić taką śrubkę, tylko podwójną. Zaraz się okaże, czy idzie to kupić, czy nie idzie. Udało mi się kupić taką śrubę podwójną, tylko muszę powiększyć trochę te dziury, bo w tej mojej są 3, tu są tylko dwie. To wywiercemy troszkę większym wiertłem, żeby ten przelew był większy. No ale to już nie problem, to se ogarnie się bez problemu. No i później muszę trochę gwintu obciąć, bo jest za dużo. Też centymetr, może półtora, no centymetr taki. Dobra, idę to teraz przewiercić. No i będziemy zakręcać. Dobra, mam już dopasowane długość tak jak ma być. Ten odcinek z gwintem jest takiej samej długości jak ten stary, więc wszystko powinno być gitara, gitara, pasować. Jeszcze obejrzymy, czy się uda wkręcić, czy nie obciąłem krzywo se gwintu. Kurde, tak krzywo stoi, że nie ma tu łazić. Dobra, to jeszcze damy tu. O, oleju się nie wylało nawet za dużo. Dobra. Wkręciło się. Tak, teraz kluczem. Kurwa, nie mam na czym stać tu. Co to jest za klucz? 27, no chyba. Kurwa mać. Muszę lecieć po 27. Muszę lecieć po klucz 27. Jak to tu będzie pasować? No, będzie. To się zrobi. Od razu amortyzator też wziąłem. Stój tu, żeby nie spadł mi na łeb. Jeżeli kierym tam się uda dojść. Pewnie żadnym.
Kurwa mać, ciasno. Jeszcze się okaże, że nie pójdzie tego dokręcić. Właśnie. Siulo. Jeb. O. Dobra. Jest dokręcone fest. Teraz amortyzator. Myślałem, że trochę za długi będzie ten kabel, ale jest idealny. Ten wąż, co gadam. Dobra. Tu sobie amortyzator teraz przymocujemy i będzie można testować, no ale to dopiero z opryskiwaczem jak pojada, albo z jakąś cięższą maszyną, bo na razie to nie będzie działać. Nie wiem nawet jakie ciśnienie tu ustawić, pod co se ustawić. Chyba najlepiej by było pod opryskiwacz, bo najwięcej się jeździ z opryskiwaczem. Dobra, musimy sobie to zakontrować jeszcze. 24, nie. Kurwa. Dobra. Dobra, na razie niech jest tak. Sprawdzamy, czy podnośnik podnosi, ale to już jadymy na plac. Wyjadymy se stąd. I czy nie cieknie tam nic. No ale to i tak pod obciążeniem trzeba będzie sprawdzić, czy nie cieknie. Dobra. Myślałem, żeby zaś tego grubera zapiąć, no ale nie chce mi się. Dobra, jadymy. To potem się ustawi kiedyś tam przy okazji, jak będzie coś konkretnego zapięte, bo tak bez niczego to nie ustawimy. O kurde, Jezus. Z górki stoi, nie umiem wleźć.
No i to będzie tyle na razie. Jak będzie działać, to wam pokażę, wszystko będziecie widzieć. Także dzięki, że mnie oglądaliście. <laughs> Bardzo proste. Jeśli chcecie sobie założyć, no to bez problemu idzie to zrobić samemu. Jak najbardziej. Zobaczymy jeszcze, jaki będzie efekt tego, bo jeśli będzie super, no to montujcie to, bo to jest koszt nieduży, ile? 180 za ten i 60 za wąż, no to jest razem 240 zł. Koszt nieduży. A jeśli to mu poprawić komfort jazdy, no to naprawdę polecam wam to, ale no jeszcze się okaże, no obejrzymy. Także oglądajcie mnie dalej. Na razie.